Cześć, z tej strony Patryk i Marta. Witamy Was w Akademii Domowego Barmana.
Na początku dziękujemy Wam, że zgromadziliście się tak licznie na naszej grupie facebookowej. Tych, których tam jeszcze nie ma, serdecznie zapraszamy. Akademia Domowego Barmana.
Dziś przygotowaliśmy dla Was podstawowe techniki barmańskie. Jest ich bardzo dużo, my wybraliśmy trzy z nich. Szejkowanie, stirowanie i budowanie. Shaking lub szejkowanie jest to jedna z najbardziej znanych technik barmańskich, polegająca na mieszaniu składników w shakerze wypełnionym lodem. Dzięki zastosowaniu shakera uzyskujemy koktajl o jednolitej strukturze, łącząc ze sobą nawet składniki o różnych gęstościach. Sposób ten charakteryzuje się dużym nawodnieniem i napowietrzeniem koktajlu. Metody tej w większości przypadków nie stosuje się dla szlachetnych alkoholi. Koktajle, które możecie stworzyć w ten sposób, to na przykład whisky sour, cosmopolitan, daiquiri oraz espresso martini.
Stirring lub stirowanie jest to technika polegająca na mieszaniu składników za pomocą łyżki barmańskiej w szklanicy z lodem w celu odpowiedniego połączenia i schłodzenia składników. W metodzie tej koktajl nie jest napowietrzany, dzięki czemu mocno oddaje charakter użytych składników. Z reguły metodę tę stosujemy, przygotowując koktajle w skład, w których wchodzą alkohole starzone. Stirując wykręcimy Old Fashion, Negroni lub też niektóre z klasycznych martini.
Building lub budowanie jest to metoda polegająca na wykonaniu koktajlu bezpośrednio w szkle, w którym będzie on podawany. Metodę tę najczęściej stosujemy, kiedy używamy napojów gazowanych, które pełnią rolę dopełnienia, czyli tak zwany top-up. Koktajle tworzone tą techniką są lekko napowietrzone oraz słabo rozwodnione. W tym przypadku należy pamiętać, aby składniki zamieszać lub poinformować swoich gości o konieczności ich pomieszania. Klasyki tej techniki to Aperol Spritz, Cuba Libre oraz Mojito, ale tutaj możemy dyskutować.
Specjalnie dla Was, a w zasadzie to dla nas, przygotujemy koktajl techniką budowania, a mianowicie Cuba Libre. Szklanka po brzegi wypełniona lodem zostanie napełniona jedną porcją rumu lub troszeczkę większą ilością rumu. Do tego wciśniemy dwie cząstki limonki po nożu, a następnie całość dopełnimy kolą i zamieszamy.
Przepis na stworzony dziś koktajl oraz opis tych i pozostałych technik barmańskich znajdziecie na naszym blogu. A wchodząc na nasz kanał na YouTubie znajdziecie wszystkie poprzednie filmy.
Dlatego mamy nadzieję, że w najbliższym czasie widzimy się, słyszymy się. Cześć!
Cześć! <laughs>